Męczę się tu z moją sierką. Obklejałem. No to podklejałem wszystko. Przód już jest zrobiony. Trochę to nie za bardzo wyszło. Tu kuźwa, nie wiem, czy będzie widać. Ale tu mi się kuźwa zagięła folia. No. Na tym kuźwa. Nie wiem, czy to będzie widać, no może nie widać. Ogólnie no. Ogólnie to jest kurde. Nie jest lipa. Nie ma lipy, ale kurde, to wszystko powyprowadzałem. Ale najgorzej to te lusterko mnie wkurzyło, bo kurde. Tu mi wszystko poszło ładnie, no prawie. Tam tak jakieś tam się jeszcze porobiło, to już kurde któreś podejście robię. No i tu mi się pofalowało wszystko na brzegu. Nie wiem, kuźwa. Już czwarty raz będę robił podejście do tego lusterka. Nie idzie mi to za cholerę. Kuźwa, na filmiku to tak ładnie wygląda. Niby grzałem tą folię, naciągłem ją tam trzydzieści procent, ale tu kuźwa coś nie poszło. No, musiał to jeszcze raz przemyśleć, co ja spieprzyłem. A myślałem, że to takie łatwe lusterko obkleić. No. Ogólnie nie ma lipy tam, kurde. Jakoś to idzie. To obklejanie. Nigdy tego nie robiłem, to...
Co?
No.